Że wyjdę na swoje, choćbym miała w bagnie tonąć. Nie zawsze było kolorowo, dziś mamy swoje logo. Patrz, jak to wszystko urosło.
Może na inny dzień przełóżmy obowiązki. Chcę dziś zatrzymać się, póki jesteśmy młodzi. Wykorzystać ten dzień, jakby miał się dziś skończyć. Cały świat w twoim oku. Weekend przeciągamy do wtorku.
Zrobię, co mogę.
Kręć to, albo kręć to. Kręć to, albo kręć to. Kręć to, albo kręć.
Jeszcze nas czeka. Jakby jutra miało nie być, uśmiech, lecz nie do kamery. Dzisiaj nie liczą się błędy. Błędy. Przełamujemy bariery od premiery.
Szkodzi i tak zrobię wielki hałas, ej!
Tańczę tak całą noc. Niczym nie martwię, jak z ekipą tańczę. Nie podpieramy ścian z boku.
Kiedyś marzenia o Champions League, teraz tu walka o wielki kwit. Tańczyć nie umiem, lecz tańczę tu z nimi, bo razem o swoje marzenia walczymy. Chcę być wielki jak Nazario w piku. Mam za sobą niezłych zawodników.
Poczuj ten mood, ruszaj się z nami. Tańczymy nawet do góry nogami.
Okulary on me, nowa bluza on me. Wiem, że patrzysz mi na weź zapomnij. Okulary on me, nowa bluza on me. Pasek od Wiktorii gwiazd, yeah. Okulary on me, nowa bluza on me. Wiem, że patrzysz mi manikir. Potem wersy wbijam beat, yeah.
Leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń. Miałeś szczęście w wyborach pierwsze miejsce. Ty idziesz na pierdolący leń, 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 leń. Ostry to śmierdzący leń, leń, leń.
Wiem, że oni nie dogonią mnie. Wezmę co moje razem z mym bratem oddam.
Dzwonić, mam dosyć dramy. Nie patrzę na ciebie, bo nie mam ochoty. Pakuję walizę i lecę do Paryża.
Bez odbioru. Zobaczymy się na szczycie. Coś mi mówi, że to jest nasz dzień. Nie patrzę na zegarek, wiem, że oni nie dogonią mnie. Wezmę.